<laughs> Martwisz się tym? Poważnie? Jakąś głupią przepowiednią? Jakby miało do czegoś takiego dojść. Ja na to nie pozwolę. Chris na to nie pozwoli. I na pewno ty na to nie pozwolisz. Więc... Dlaczego się nie śmiejesz? To po prostu głupie. Więc przestań płakać, okej? Wszystko będzie w porządku. <laughs> Hej, Chris. Chodźmy zamknąć tą fontannę, okej? Suzy, ona... Ona naprawdę jest miłą osobą. Jak ona może być taka miła? Jak? Przepraszam, Chris. Przepraszam, że nie powiedziałam całej przepowiedni na początku. Po prostu myślałam, że jak powiem coś innego, zrobimy coś innego i będziemy mili wystarczająco, to zanim tu dotrzemy, to się zmieni. Ale nieważne co zrobimy, nasze przeznaczenie zostało już wyznaczone. <laughs> Przepraszam, nie, nie patrz na mnie. Ja... Ja nie chcę taka być. Nie chcę wszystkiego robić o sobie. Przepraszam, Chris. Pa, patrz, Chris. Patrz, Chris, uśmiecham się.
Nie ma nic złego w byciu nieuśmiechniętym.
K- Chris. Chris, ty... <laughs> Boję się, Chris. Robi się coraz trudniejsze bycie uśmiechnięty przez cały czas. Być tym, który udaje, że też się nie boi. Ale ja, przebywając z waszą dwójką, tym więcej z waszą dwójką przebywam, tym bardziej zaczynam rozumieć, że przyjaźń to nie jest tylko ciągłe uśmiechanie się. Jest czymś znacznie lepszym, niż mogłam sobie wyobrazić. I ja, ja chcę, ja chcę znów wierzyć. Chcę wierzyć, że to może się zmienić. Że nie jest tylko jedno zakończenie. Suzy wierzy. Naiwnie wierzy. To zaraźliwe. Co nie, Chris? Więc dopóki nie zobaczymy przeznaczenia przez nasze oczy, to wierzmy w to też. Chris, możesz teraz iść zamknąć tą fontannę. Suzy czeka. Hej, Chris. Ty jesteś świadomy, że naprawdę dobrze grasz na tym pianinie?